Ruchanie.
Peppa z rodziną są na basenie.
Guziec.
Ma na sobie kostium. Mama świnka ma na sobie kostium. Peppa
Go nie ma.
Pospiesz się, George. Czekamy tylko na ciebie.
George ma na sobie
Spodenki fagaty.
Teraz możemy iść.
Się jebać?
George jest pierwszy raz na basenie.
Idziemy prosto do łóżka.
Co się tu dzieje?
Gówno.
Przyszła i małym braciszkiem Richardem.
Ta jedna zjebana.
<laughs> Nonsens. Wygrałem puchar w skokach, gdy byłem młodszy.
Co ty kurwa pierdolisz? Ty kurwa nie umiesz pisać, czytać i w ogóle jesteś popierdolony.
Na szczęście cały czas utrzymuję doskonałą formę.
Ty faktycznie jesteś zjebany.
Potrzymasz mi okulary, mamusiu?
Haha nie.
Będziecie mieli lepszy widok, jeżeli staniecie bliżej.
Bądź ostrożny i nie
Pierdnij nam w nos.
Na pewno was nie pochlapie, Peppo. Ta jest dla mnie za...
Jowa.
Bądź ostrożny, tato świnko.
Tak, nie ochlap nas, tato.
<laughs> Nie martw się, Peppo.
Trafisz do basenu.
Jebnięty.
Tatuś.